Każda branża gospodarki ma swoje tradycje, zwyczaje i święta. Transport także. Przewoźnicy i kierowcy najczęściej świętują w trakcie zlotu. Odbywają się one w całej Europie, a wiele z nich ma już status legendy.
Zloty we Włoszech, Szwajcarii, Holandii czy Skandynawii znane są na terenie całej Europy. Podobnie jak Master Truck, który rozpoznawalny jest na całym kontynencie jako największa tego typu impreza.
Bliska koszula ciału. Ale trzeba przyznać, że na wschód od Wisły jakoś nie widać tego typu zlotów, a szkoda. Bardzo nas interesuje, jak mógłby wyglądać tamtejszy styl i jak go nazwać. Właściwie na naszym kontynencie można wyróżnić 5 głównych stylów tuningowania pojazdów użytkowych. Zaczynając od północy mamy ryt skandynawski.
Są to najczęściej duże, lakierowane powierzchnie pokryte mitologicznymi motywami, trochę błyskotek, dużo reflektorów, no i do tego oczywiście opony wyglądające jak sportowe.
Motywy na kabinach odwołują się do legend skandynawskich czy do filmów fantazji. Jakość tuningu to pierwsza liga europejska.
Właściwie całe pojazdy są tuningowane. Lampy, chromowane skrytki. Nie ma żadnej niewykorzystanej powierzchni, która by nie była polakierowana. I czasami to aż strach tym jeździć, żeby przypadkiem czegoś nie uszkodzić albo nie pobrudzić.
Spokojna twoja rozczochrana. Właściciel wie, jak to robić. Tyle o Skandynawii. Idąc dalej na południe, a dokładniej na południowy zachód, trafiamy na styl holenderski, chociaż stosują go też Duńczycy.
Holenderski tuning to jest taki tuning, w którym liczą równe, ładne linie, paseczki do tego w tych samych kolorach, inne barwne kolory, które się ładnie oddzielają. Oczywiście jak są napisy, to też elegancka czcionka, także to jest wszystko takie jak cukiereczek. Pięknie to wygląda, bardzo eleganckie. Do tego są jeszcze koła malowane. Nie zakładają kołpaków, tylko po prostu tak felgę potrafią wymalować, że na przykład kawałek tylnego mostu czy piasty, jeszcze inny kolor i jeszcze każdą śrubkę z osobna. I to wszystko jest czyściutkie, ładne, no po prostu jak zabaweczka.
Styl holenderski to tak naprawdę zasługa ciężarówek z demobilu, które pojawiły się tam po II wojnie światowej. Jak wiadomo, wszystkie takie ciężarówki były zużyte i zielone, więc żeby się wyróżniać, tamtejsi przewoźnicy zaczęli je malować w charakterystyczne kolory.
Oj, widać, że dziecko dawno nic nie zmalowało. Ale prawdą jest, że styl holenderski jest popularny w całej Europie. To zasługa importu używanych ciężarówek z tego kraju. Jadąc dalej na południe, spotykamy się ze stylem niemieckim.
Niemcy jak to Niemcy mają swój świat, a więc ich ciężarówki pomalowane są na ciemne kolory i to całe. Czarne, brązowe, zielone. W dodatku do tego dochodzi manifestacja mocy i siły.
Czyli styl Achtung Panzer chciałaś powiedzieć. To prawda, że niemieckim ciężarówkom brakuje finezji. Za to na pewno są na 101% sprawne. A tuż obok, bo w okolicach Alp powstał styl alpejski. Można go spotkać w Austrii, Szwajcarii, Włoszech i na Bałkanach.
Styl alpejski to najczęściej błyszczące powierzchnie o jasnych barwach, dużo chromu. Właściwie wcale nie stosuje się orurowania.
Masz coś ze sroki, lubisz błyskotki. A co z polskim stylem? Jedni mówią, że go nie ma, inni, że motywy patriotyczne są cechą szczególną. Rację mają obie grupy, bo jeśli chodzi o zastosowane ozdobniki czy kolory oraz ich formę, to faktycznie nie mamy odrębnego stylu. Ale jeżeli za wyróżnik uznać tematykę patriotyczną, to nie mamy sobie równych. Ba, to Polacy na swojej ciężarówce umieścili fińskiego bohatera narodowego. A że na polskich ciężarówkach są także bohaterowie z filmów i sportu, to polski styl można chyba nazwać bohaterskim. Jak się to ma do zlotów? Otóż, jak łatwo zauważyć, ilość stylów odpowiada liczbie największych zlotów w Europie. Dzięki takim imprezom pasjonaci pięknych ciężarówek mogą się spotkać i zaprezentować swoje osiągnięcia kolegom i widzom. Głównie o to chodzi, ale nie tylko.
To święto tych, którzy całym sercem kochają zarówno swoją pracę, jak i ten cygański wędrowny tryb życia.
Wróćmy do zlotów. Czy wszystkie są tak duże jak Master Truck? Okazuje się, że nie. Spotkania we Włoszech, w Czechach czy Szwajcarii to małe imprezy. Trudno się temu dziwić, bo wielkość zlotu jest odzwierciedleniem branży transportowej danego kraju. Skoro tak, to dlaczego nie ma wśród najważniejszych imprez tego typu Francuzów, Niemców i Anglików? Odpowiedzi udziela samo życie.
Francja i Niemcy są zdecydowanie najbardziej przeciwne Polsce i krajom Europy Środkowo-Wschodniej, ale sami nie jeżdżą na wschód, bo się boją. Z kolei Anglicy poza swoimi wyspami nie widzą świata i tak naprawdę to chyba nie wiedzą, czy chcą w tej Europie być, czy nie chcą.
Formuła zlotów w Polsce ma się doskonale. Nie dość, że rosną w rozmiarach, to rośnie ich ilość i specjalizacja. To dowód na cywilizacyjny rozwój naszego społeczeństwa oraz jego zamożności.
Rok 2019 był najbogatszy jak do tej pory w zloty pojazdów zabytkowych. Pojawiło się dużo pojazdów po wieloletnich renowacjach i to nie tylko z czasów PRL-u. Polacy nauczyli się, jak zdobyć takie auta, jak je odrestaurować i jak je prezentować. Bogactwo roczników, typów i rodzajów oldtimerów naprawdę robi wrażenie. Brakuje co prawda najbardziej samochodów z lat 20. i wcześniejszych, ale ogólnie mało ich na rynku i są już bardzo drogie. Są jednak nisze, w których istnieje ogromny potencjał rozwoju klasyki motoryzacyjnej, dla której jest miejsce na zlotach.
Mamy w tej dziedzinie sporo osiągnięć, jest sporo samochodów z PRL-u, pojazdów zachodnich czy też strażackich. Miło byłoby, gdyby pojawiły się odrestaurowane autobusy albo maszyny budowlane z epoki.
Czyżbyś ogłosił Oldtimer Challenge? Jeśli tak, to szykuj nagrody, bo pewnie ktoś się taki znajdzie. A tak serio, to czekamy na zgłoszenie stuningowanego autobusu lub autobusu oldtimera na zlot Master Truck. A wracając do klasyków, to faktycznie są jeszcze spore obszary do zagospodarowania, a przy tym są dostępne cenowo.
Ciągle jeszcze dość tania jest motoryzacja radziecka, ale należy się śpieszyć, bo i tam może być w końcu trudno znaleźć ten upragniony, wymarzony model.
Oj, nie dumaj, nie dumaj, carem nie budziesz. Ale faktycznie nie wolno zwlekać, bo im większe zainteresowanie zabytkiem, tym bardziej rośnie jego cena. Odnajdywanie po stodołach starych samochodów to już zamierzchła historia, teraz możliwa już chyba tylko gdzieś za Bugiem. Ale gdy trafi się ciekawy okaz, to warto pokazać go na zlocie. Zawsze znajdzie się miejsce, zwłaszcza na Master Trucku. A spotkani tam ludzie z pewnością podpowiedzą, jak wydobyć ukryte w takim eksponacie piękno. Można co prawda cieszyć się swoim klasykiem w zaciszu garażu, ale jeśli jest sprawny, to grzech się nie podzielić jego urokiem. Bo każde auto ma swoją duszę i to bez względu na polityczne pochodzenie. Każde ma też swoją historię, czy to związaną z nim bezpośrednio, czy w związku z jego renowacją. A nawet gdyby takich dziejów nie było, to sama chęć ocalenia przed pocięciem na złom jest już godna pochwały. Może twój stary samochód wydaje się pospolity, ale uwierz, że potrafi on wydobyć najlepsze wspomnienia, a nawet wzruszyć oglądające go osoby. Dając innym radość, sam będziesz zadowolony.